Witamy wszystkich serdecznie. Powodem dzisiejszego spotkania jest 103. rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości. Mamy szczerą nadzieję, iż w tym szczególnym dla nas Polaków dniu wszyscy odnajdziemy czas oraz miejsce w sercu, by móc celebrować wszystkie chwile chwały naszej ojczyzny.
Mimo iż różnimy się pod wieloma względami, to jednak łączy nas jedno – polska krew. W tym nadzwyczajnym dniu w ciągu roku nawołujemy do zniesienia wszelkich dzielących nas murów. Zapraszamy teraz do wysłuchania pieśni patriotycznej Ojczyzno ma w wykonaniu Michaliny Domagały.
Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy dławił ją kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Biały orzeł znów skrępowany, krwawy łańcuch zwisał szpon, ale wkrótce zostanie zerwany, bo wolności wybija dzwon. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. O królowo polskiej korony, wolność, pokój i miłość racz dać, by ten naród boleśnie gnębiony odtąd zawsze przy tobie mógł trwać. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi Pana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie Twe trwa.
Jeden z najwybitniejszych hetmanów Rzeczypospolitej, Stanisław Żółkiewski, oprócz rozsławienia polskiej husarii na całą Europę, zdobycia Moskwy oraz pojmania carów Rosji, znany jest z rozpowszechniania na ziemiach polskich pewnych istotnych słów z ud Horacego: quam dulce et decorum est pro patria mori. Jak słodko i zaszczytnie jest umierać za ojczyznę. Słowa te szybko stały się dewizą polskich wojsk oraz aktem przywiązania do ojczyzny.
Polska, pogrążona jeszcze przez wiele stuleci w wojnach, w końcu upadła i została zmazana z map świata. Co nie oznacza, że została wymazana z serc Polaków. I zapewne właśnie od tych istotnych słów naszym przodkom przyświecała idea przywrócenia dla przyszłych pokoleń pięknego państwa polskiego, czego dowodem były wielorakie zrywy narodowyzwoleńcze. Bohaterskie poświęcenie naszych przodków dało efekt. Przywrócono Rzeczpospolitą na mapie świata po 123 latach. Przywołując te słynne słowa hetmana, pragniemy pochylić się nad poświęceniem oraz przelaną krwią poprzednich pokoleń, które podejmując nieraz starańczą walkę, nie przestawały wierzyć w odnowienie państwa polskiego. Oddając im cześć i chwałę, wyrażamy podziękę za to, że nasze pokolenia nie są zmuszone walczyć o suwerenność ojczyzny. Zachęcamy do wysłuchania utworu Miasto w wykonaniu Klaudii Kobusińskiej.
Był kiedyś inny świat, Który znałeś ty, który znałam ja. Odmierzałam czas w rytm twoich kroków. Razem biegliśmy za ogniem, który bezlitośnie zmienić miał miasto w popiół. Był kiedyś inny świat, miłość bez tchu. Chcę ufać znów, że rozumiesz bez wielkich słów, że twoje usta dotkną jeszcze raz moich ust. Zamykam oczy, czuję, jak w twoich dłoniach tonie moja twarz. Przysięgasz miłość aż po śmierć. Słyszę wspólne bicie naszych serc i chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię. Wciąż kocham cię. Zamykam oczy, czuję, jak w twoich dłoniach tonie moja twarz. Przysięgasz miłość aż po śmierć. Słyszę wspólne bicie naszych serc i chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię. Wróci tamten letni czas. Zabierz mnie, Odżyje blask sierpniowych fal. Będziemy razem dalej iść, by miasto nie przestało żyć. I chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię.
Wciąż kocham Cię.
W dzisiejszym społeczeństwie panuje zgubne przeświadczenie, jakoby w dobie pokoju patriotyzm nie był potrzebny. Prawda jest taka, że Polacy pomimo dzielenia się wspólną miłością do ojczyzny są spolaryzowani oraz narastają społeczne i kulturowe antagonizmy blokujące drogę do pokoju. Przykro patrzeć, jak polska społeczność wzajemnie skacze sobie do gardeł o sprawy trywialne. Nienawiść przesłania nam oczy, zasłaniając widok na rzecz, która powinna nas spajać i łączyć – ojczyznę.
Nie chcemy nawoływać Was do porzucenia swoich ideałów. Pragniemy tylko podkreślić wagę wzajemnego szacunku oraz solidarności w dążeniu do respektowania praw wszystkich obywateli, troski o swój kraj i podtrzymania tradycji. Zapraszamy teraz do wysłuchania dwóch utworów: Ja długo w sercach naszych w wykonaniu Krystyny i Michaliny Domagały oraz Biały Krzyż, którym zaprezentuje się Kinga Kloskowska.
Jak długo w sercach naszych choć kropla polskiej krwi, jak długo w sercach naszych ojczysta miłość tkwi. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów ród, zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów ród, zwycięży orzeł biały, Zwycięży polski lud. Jak długo na Wawelu brzmi Zygmuntowski dzwon, jak długo z gór karpackich rozbrzmiewa polski ton. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli, by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak
Wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły bzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Dziękuję.
Ceniony polski poeta Stanisław Jachowicz napisał niegdyś: Cudze chwalicie, swego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie. Dzisiaj, w dobie czerpania z obcych nam wzorców kulturowych, powinniśmy pamiętać o swoich polskich walorach oraz tradycjach. W dobie absencji Polski na mapach świata, ale i w czasach współczesnych wielu Polaków w celu czysto materialnych decydowało się emigrować oraz zasymilować się do obcych kultur, odrzucając swoje pochodzenie.
A przecież historia, kultura oraz społeczeństwo polskie na przestrzeni wieków zachwycało obcokrajowców oraz inspirowało, czego skutkiem była polonofilia oraz polonizacja ludzi, którzy od tamtego momentu stawali się romantycznymi bojownikami o polskość. Wśród filarów życia kulturowego oraz politycznego Polski możemy znaleźć nazwiska takie jak Jan Matejko, Józef Unrug czy Józef Brandt. A ze znanych sympatyków Polski można również wymienić takie nazwiska jak prezydent Woodrow Wilson, Marquis de Lafayette czy pisarz Edgar Allan Poe, a także filozof Fryderyk Nietzsche. To właśnie dzięki wytężonej pracy wielu ludzi z wielu różnych środowisk Polakom udało się odzyskać swoją ojczyznę. Odtworzenie państwa polskiego powinno stanowić inspirację oraz dobitny przykład tego, jak długi łańcuch ludzkich istnień, połączony myślą prostą, może osiągnąć wspaniałe zwycięstwo. Teraz w piosence Białe Róże zaprezentuje się Agnieszka Gierszewska. Zapraszam.
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja idącemu w bój białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przystąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Nimeś odszedł, mój Jasieńku, stąd, nimeś próg przystąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Już przekwitły pąki białych róż, przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej. Nie rozpaczaj, lube dziewczę me, w polskiej ziemi ci nie będzie źle. Policzony będzie trud i znój, za ojczyznę poległ ukochany mój. Policzony będzie trud i znój, Za ojczyznę poległ ukochany mój.
Podsumowując dzisiejsze obchody Święta Niepodległości, szanujmy się nawzajem oraz nie pozwólmy, żeby jarzmo nienawiści oraz niechęci stawało na drodze miłowania naszej ojczyzny.
Ostatnim utworem chcielibyśmy wyrazić nadzieję oraz optymizm, że i w naszych czasach nigdy nie zabraknie prawdziwych patriotów. Zanim zaprosimy Państwa do wysłuchania ostatniego utworu Mury Jacka Kaczmarskiego, chcielibyśmy podziękować Szymonowi Kręskiemu, który jest głównym autorem scenariusza dzisiejszej uroczystości. Zapraszamy.
On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On dodawał pieśniom sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, znad głów unosił się dym. Śpiewał, że czas by runął mur, oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Wkrótce na pamięć z nami Pieśń i sama melodia bez słów niosła za sobą starą treść, dreszcze na wskroś serc i głów.
Śpiewali więc, klaskali w rytm, jak wystrzał poklaski brzmiał. I ciąży łańcuch zwlekał świt, on wciąż śpiewał i grał.
Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Aż zobaczyli, ilu ich, poczuli siłę i czas.
I z pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast.
Zwalali pomniki, rwali bruk.
Ten z nami, ten przeciw nam, kto sam, ten nasz najgorszy wróg.
A śpiewak także był sam.
Patrzył na równy tłumów marsz, milczał słuchany kroków huk, a mury rosły,
rosły, rosły, łańcuch kołysze się u nóg. Patrzył na równy tłumów marsz, milczył słuchany kroków huk, a mury rosną, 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 łańcuch kołysze się u nóg. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Bardzo dziękujemy za uwagę i za Waszą obecność.